Hejka! Dzisiaj otworzymy sobie trochę rzeczy z Black Bolt i White Flare. I tak, zacznę od najmniejszych, to mam tutaj trzy takie puszeczki. Mam też poster i dwa bindery. One mi się trochę nie mieszczą w kadrze, ale są takie. I łącznie jest dwadzieścia boosterków w tych wszystkich produktach. Myślę, że zaczniemy sobie właśnie od puszeczek, tak jak zaczęłam Wam pokazywać, co tutaj mam. I w nich są po dwa boosterki, jeden czarny i jeden biały. I zaczniemy może od śmietniczka. Tak wygląda puszeczka. I tak, tutaj te folijki są takie mocno słabe, bo one no jakby tutaj tylko sięgają, nie nachodzą tu i mega łatwo je zdjąć, wystarczy je tylko zsunąć. Więc jak będziecie kupować te puszeczki od kogoś, albo na przykład tam później z Empiku, to uważajcie na nie, bo mogą być jakieś tam przepakowane przez kogoś. Zobaczymy, czy tutaj coś mamy. Aha, i tutaj mamy te wszystkie obrazki ze wszystkich y, puszeczek. Ogólnie to premiera tego setu jest dzisiaj. Wy to oglądacie, mam nadzieję, że w sobotę, więc dla Was była wczoraj, <clears throat> dla mnie jest dzisiaj. Tu mamy naklejeczkę i tu taką kartę. Ja też miałam sobie to nagrać rano w sobotę, ale stwierdziłam, że chyba nie wytrzymam i muszę zobaczyć, jakie tutaj mamy dropy. I, i się zmotywowałam, usiadłam i nagrywamy. Więc tak jak mówiłam, jest jeden Black Bolt i jeden White Flare. I lecimy najpierw z białym. Możecie mi dać znać w komentarzu, jaki dodatek bardziej Wam się podoba, czy, czy Black Bolt, czy White Flare. Tutaj też mamy takie nowe energie. Fajne, że jakaś tam zmiana. Ja lubię zmiany, lubię, jak się tam dużo rzeczy dzieje. Mi się na początku podobał bardziej White Flare, White Flare, bo ja lubię Reshirama. I jak sobie, o, i od razu tutaj pierwszy boosterek i mamy Master Balla. Czy wy to widzicie? I te Master Balle są takie jak yy, w japońskim sto pięćdziesiąt jeden chyba, tak? Chyba w angielskich takich nie było, ale nie jestem pewna. Ktoś może mi to potwierdzić. I mi się chyba bardziej te podobają, takie na całą kartę, niż jak tam było w Prismatiku, że tylko tutaj jest taki Pokeball albo Master Ball, więc fajnie. No to można chyba to uznać za pierwszy dropik jako Master Ball. O Boże, i tu już mamy pierwszą ilustrację. Mega ładna karta. Wszystkie w ogóle są takie śliczne.
Bardzo ładna. I co dalej? Nic. I holo tu też mamy takie inne, takie paseczkowe. I jeżeli chodzi o energię, to też mogą być holo energie. Nie wiem, czy skończyłam historię z tym, że najpierw mi się podobały karty właśnie w White Flare, bo ja lubię Reshirama. E, a później tak zaczęłam się przyglądać tym kartom, tym wszystkim ilustracjom i, i chyba jednak Black Bolt jest ładniejszy. U, i tu mamy holo energię właśnie, o której przed chwilą mówiłam. Taka świecąca, też taka paseczkowa. Dobra, i lecimy. I zobaczymy, ile będzie dropów, bo z tego, co widziałam, to tu mamy Pokebola. To bardzo fajnie to dropi. Dobra, i tu mamy puściutko, no oprócz tego Pokebola. Lecimy z drugą puszeczką. To jest Mienshao chyba, nie pamiętam nazwy. Albo pamiętam. I tutaj znów mamy tą kartę, naklejkę i dwa boosterki. I znów sobie zaczynamy od White Flare'a. I właśnie to, że te, że ten set ładnie dropi, to zmotywowało mnie do tego, żeby to nagrać dzisiaj. Bo byłam bardzo ciekawa, co mi tutaj poleci. Nie będę dawać cen, ile to wszystko kosztuje, bo w te pierwsze dni to te ceny są strasznie wysokie, więc nie wiem, czy to w ogóle ma sens podawanie tych cen, bo one zaraz spadną. Tu mamy znów Master Ballka. Lubię tego Pokemona, fajny. Tutaj rewersik i holo. Lecimy teraz z Zekromem. Najdroższe karty z tego setu to właśnie jest chyba ten taki B V R Zekrom i Reshiram. Wydaje mi się, że w Victini ta taka cała czerwona to jest, to ta karta jest tańsza niż ten Reshiram i yy, niż ten Reshiram i Zekrom, ale to jeszcze do sprawdzenia. To jest w ogóle chyba też taka nowa rzadkość kart, tak? Te B V R. Jedna jest calutka biała i tu mamy pusto, a druga jest cała czarna. No i lecimy z kolejną puszeczką, trzecią. Na razie za nami cztery boosterki, czyli jeszcze jest ich szesnaście do końca. I liczę jeszcze na jakieś piękne ilustracje. I kilka tam udało mi się wydropić, bo ja oczywiście otwierałam tam japoński dodatek. Możecie sobie zobaczyć na kanale, plus jeszcze na breakach otwierałam. W sensie ja, nie ja otwierałam, zamawiałam. <laughs> Dobra, i tu mamy rewersik u, i taki baskulin zieloniutki. Całkiem spoczko. I holo. Dobra, i Black Bolt. Zastanawiam się, czy teraz y, ten set, albo te dwa sety, nie wiem jak to tam się mówi, nie będą moimi ulubionymi. Jak do tej pory był y, Journey Together, bo miał piękne karty, ale to ma tyle ilustracji. No, no właśnie, o tym mowa. Tyle ma to ilustracji, że i tak ładnych ilustracji, że chyba jednak on zostanie moim ulubionym. Jak na razie. Poczekamy, co tam jeszcze nowego będzie, bo to na pewno się zmieni. I to by było na tyle z puszeczek. Teraz może zrobimy sobie poster. On wygląda tak jak tutaj. Nie będę Wam go pokazywać, bo on jest mega duży. Oj, więc po prostu sobie otworzę to pudełko albo nie otworzę. Aha, no dobra. I tak będzie do śmieci, więc w sumie może się porwać. Tu mamy ten plakacik. Coś go tutaj wymiętoliło. Mega duży. Ciekawe, czy po drugiej stronie są w ogóle, może tylko chociaż zerknę, takie karty. No tak, tak jak w Prismatiku. Spoko. Dobra, i tu mamy plastik z promkami i z dwoma White Flare boosterkami i z dwoma Black Bolt. I tutaj są promki w tym takim już właśnie nowym holo. Mamy Oshawota, Tepiga i Snivy. Może tym razem zaczniemy od Black Boltów, żeby nie czuły się poszkodowane. Puszeczki zawsze były zaczynane od białych, więc zacznijmy sobie od czarnych. Dobra, kodziki idą do mnie, bo cały czas mam nadzieję, że jeszcze zacznę grać. To jest holo? Nie. To jest zwykła energia. I zobaczymy, co tu będzie. W ogóle w tym secie mogą być godpaki. I to jest paczuszka pełna ilustracji z Zekrom E X. Fajnie byłoby takiego godpaka trafić. Drugi Black Bolt. I lecimy.
Nie wiem, czy widzieliście, ale teraz tam na TikToku, Instagramie, no i w sumie tutaj też na shortsach yy, wstawiam, o, Rufflet. Kolejna ilustracja śliczna, Boże, jakie, jaka to jest satysfakcja, jak to tak super dropi. Dobra, i tutaj holo. Yy, wstawiam yy, takie inspiracje na strony do albumów z kartami. W sensie, że tam po prostu pokazuję Wam dziewięć kart, które będą wyglądać fajnie razem na jednej stronie. I tu mamy holo, energię. Jezu, jak to się świeci. I w ogóle bardzo podoba mi się robienie tego, bardzo mi to sprawia satysfakcję. Dostałam też feedback, że bardzo fajnie to wygląda. I jakieś tam różne prośby, jakie jeszcze zrobić. Więc fajnie, że się podoba. To też daje taką większą motywację do działania. I drugi White Flare. Dobra, i co tu jeszcze mamy w tym posterze? Chciałabym jeszcze trafić może te kaczuszki takie są. Mega ładna karta. Tutaj mamy Master Balla. Jak to mam wygiąć, żebyście to widzieli? U, tu trochę widać. <laughs> Yy, kaczuszki bym bardzo chciała. I nie pingwiny, tylko pigeony, jak to się nazywa? Yy, gołębie, o. Gołębie bym bardzo chciała. Dobra, to był poster. Jeszcze mamy dwa binderki i w binderku jednym jest pięć boosterków. Zaczniemy od White Flare'a, bo po prostu był wyżej. Tak mi się wylosowało. I nienawidzę otwierać tych pudełek, ale damy sobie jakoś radę. Zawsze się boję w ogóle, że sobie pokaleczę ręce. Nienawidzę się zacinać papierem. Bardzo to później piecze. Ja już widziałam właśnie na tych wszystkich openingach, że do tych binderków są dodawane te kartki, w sensie te listy kart. Oj, tu taki. W zasadzie można sobie z tego zrobić nawet jakiś taki mniejszy plakacik. Fajny to jest, nie trzeba tego używać jako listy, ale ja na przykład lubię sobie, jak robię master seta, to lubię tak sobie zaznaczać. I tutaj jeszcze pokażę Wam binder, taki jest. I tutaj ma boczek taki Ale to ciężko pokazać. O taki. Bo mam bardzo tutaj mało miejsca. Muszę sobie kupić jakiś inny statyw, który będzie wyżej po prostu. W sensie, że kamera będzie mogła być wyżej i będę miała większy obszar. No i taki po prostu zwykły na gumeczkę. Ja bardzo lubię bindery z Voltexa, te takie zapinane na suwak. Nawet tutaj mam jednego, taki, taki malutki. Ten jest akurat na cztery karty. Ups. I robię sobie tutaj master seta z Gempaka dwójeczki. Dobra, to bierzemy to, co najważniejsze. Pięć boosterków. I lecimy sobie po kolei. Strasznie na tych wszystkich matach obsiadają kocie kłaczki. I ciężko to wyczyścić. W sensie można to czyścić, czyścić, one i tak będą. Z japońskiego setu udało mi się jeszcze trafić Sarkę, tą Meloettę. Wstawię Wam jak zwykle zdjęcie tej karcioszki gdzieś, żebyście mogli zobaczyć. Całkiem ładna karta. Jakoś na początku mi się tam tak średnio podobała, w sensie no była ładna po prostu, ale, yy, ale jest dużo ładniejszych kart. Ale jak zobaczyłam ją tak już na żywo, to, to jest mega ładna. Dobra, tutaj mamy Pokebola. Dalej, nie będę tym kręcić. Musicie mi zaufać. Trzeci boosterek z binderka. A propos master setów i tego zaznaczania tych kart, tak jak tamtą listę Wam pokazywałam, to jest taka strona, oczywiście to nie sponsorowane, ja tego sobie po prostu używam, jak y, robiłam master seta z Journey Together, w sensie jak robię, bo dalej robię, jestem w trakcie. Jest taka strona k m n kropka g g i tam super, można sobie w ogóle włączyć widok, jakby właśnie te karty w albumie były. I znów pusto, co jest? I bardzo to ułatwia takie kolekcjonowanie master seta. Właśnie z Journey Together y, robię master seta i mam tak naprawdę większość już kart, ale niestety są to karty, no że tak powiem, mało wartościowe. Mam praktycznie chyba już y, prawie wszystkie z takich zwykłych, z bulku, że tak powiem. Hu, hu, i tutaj znów mam ilustrację. To jest ewolucja tej, tego, tego, tego poprzedniego, gdzie tu mamy. Tutaj, prawda?
Tak, tutaj, oj, przepraszam. <laughs> Tutaj on jest taki. Czyli mamy parkę. Fajny, ładny, super. I holo. I o czym ja mówiłam? Że mam większość kart, tak, z tego Master Seta Journey Together. Yy, tylko są to karty mało wartościowe, a tych takich yy, drogich ilustracji nie mam, więc yy, mega dużo jeszcze mi wyjdzie kasy, jakbym chciała to kupić. Więc nie wiem, kiedy go skończę. Ale no to nie są wyścigi, tam sobie zbieram powolutku. Jak kiedyś się zbierze, to będzie fajnie. I tu mamy Reshirama full arta. Szkoda, że to ten, a nie taki... Jest taka chyba Sarka, ten taki kolorowy Reshiram też Wam wkleję, on mi się mega podoba. Ale w sumie ten też nie jest najgorszy. Tak jak już mówiłam, średnio lubię full arty, ale ten jest ładny. To by było na tyle z tego jednego bindera i mamy jeszcze jeden Black Bolt, więc sobie otwieramy. Dobra, to poszło trochę sprawniej. I tutaj też mamy listę. Po drugiej stronie Zekrom. Taki mamy binderek. I ostatnie pięć boosterków z Black Bolt. Chciałam sobie zrobić taki filmik, gdzie otwieram ogólnie wszystkie rzeczy z tego nowego setu, ale oczywiście Elite Trainer Boxy są opóźnione, więc robię tak, że otwieram właśnie teraz to, co wyszło. I jak wyjdą Elite Trainer Boxy, to po prostu na jednym filmie też chyba planuję otworzyć po prostu takie dwa. W sensie, że i biały, i czarny. I tu mamy gołąbka Pokebola i holo. Kolejny boosterek. Zrobię sobie chyba też y, w binderku strony z tymi energiami. Ze zwykłymi i, i z holo, bo fajnie wyglądają. Ogólnie może tak ze wszystkimi zrobię, które mam. Kurczę, tu dwie karty poszły. Tu mamy reverse, reverse i holo. I trzy jeszcze boosterki.
Na koniec jeszcze policzę, ile mamy dropów z tego wszystkiego. Ale jak no na razie jestem już tam zadowolona, bo ja lubię ładne karty, nie muszą być yy, drogie, bo ja sobie po prostu otwieram dla przyjemności, a nie po to, żeby coś tam zarobić. Dla mnie karta musi być ładna, może być tania, ale <laughs> ważne, żeby była ładna. Dobra, przedostatni boosterek na tym filmie. Mamy holo energię. Czy będzie tutaj coś fajnego? Co tu mamy? To jest Pokeball. I mamy Crustle. Fajnie, kolejna ilustracja. Super, mega się cieszę. Może tego nie widać, bo yy, wstałam dzisiaj o czwartej i tutaj mamy Exa. Bo wstałam dzisiaj o czwartej, a już jest chyba dziewiętnasta. I właśnie przez to, że jestem zmęczona, to miałam tego nie nagrywać dzisiaj, ale chciałam pooglądać te piękne karcioszki. Więc yy, no, ja się cieszę. Musicie mi uwierzyć. <laughs> Znów holo. Trochę wygląda w ogóle, jakby to mógł być jakiś błąd, a nie zamierzony cel, taki glicze. Dobra. Ostatni boosterek. Zobaczymy, czy w nim też jest coś ciekawego. Dobra, i mamy reverse, reverse i chyba nic tu nie będzie, co? Nie ma. Dobra, to patrzymy, co tutaj dropło. To zaczniemy sobie może od takich, no, najnudniejszych. Nie wiem w zasadzie, czy uznawać to jako drop, bo to jest Pokeball, ale, ale no uznałam w sumie już kto. Zobaczmy, ile ich tutaj jest, więc mamy jeden. Muszę to sobie odchylać, bo nie jestem pewna, czy to jest Pokeball, czy już się zaczynają Master Balle. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć mamy Pokeballi. W ogóle te karty z Pokebolami i Masterballami jakieś się wydają takie mega grube. Dalej mamy Masterballe i ich jest raz, dwa, trzy. Tu mamy takie dwa I X-y. Taki i taki. Tutaj jest ten full arcik. I tu już się zaczynają ilustracje. Taką mamy. Tu może będę układać. Taką mamy. Te piękne takie parka ewolucji. Oj, a mi się ręce trzęsą. Takie. Rybkę.
I Krastla. Czyli mamy y, pie, nie pięć, sześć. Sześć ilustracji na dwadzieścia boosterków, plus jeszcze tamte eksy i, i tak dalej. Moim zdaniem jest bardzo fajnie. Jestem zadowolona z tych kart. Zaraz sobie je pewnie powkładam do binderka i poukładam tam jakieś nowe plansze z nimi. W sensie strony, nie plansze. Szkoda, że booster bundle będą dopiero w połowie sierpnia, bo z chęcią bym sobie coś jeszcze otworzyła. A szkoda mi w sumie kupować albo binderów, albo posterów, no bo jakby to zawsze zostaje jakiś ten dodatkowy przedmiot, który jest już mi niepotrzebny. Ewentualnie tiny, ale one pewnie też zaraz będą w takiej cenie, że, że to się nie opłaca. Więc zobaczymy, czy sobie coś jeszcze będę otwierać, czy nie. Także to by było na tyle. Ja bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jak zwykle na moje socjale, na Discorda. Będzie mi miło, jak zostawisz suba i jej coś po sobie w komentarzu. I życzę Wam miłego weekendu. Pa, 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 pa.